Witam serdecznie, to KabiRabi i dzisiaj odcinek KabiRabi versus Natura, kolejny! Tu leży moja bazuka, widzicie? Zdjęcie z niej wpadło na Instagrama. Więc siedem łapeczek w górę pod tym filmikiem równa się kolejny film KabiRabi versus Natura. Dobra. O! Stary men, teraz będę szeryf. Dobra, idziemy. Widzowie, kochani moi. KabiRabi król! KabiRabi król! Dobra. To będzie mój tron, widzowie. Tron władców lasu. Dobra. Kurde! Ja pierniczę. Dobra. Dobra, to wejdziemy? Yy, piszcie w komentarzach, co chcecie, żebym nagrywał. Okej. Okay. Yy, na chwilę się pożegnamy, teraz wrócę. Dobra, idzie widzowie! Patrzcie. Zaraz kamerzysty pobije. Ja się wleżę jego. Dobra, idziemy. Dobra. Podajcie ten odcinek. Yy, link do niego będzie w opisie. I podajcie oczywiście też na moją grupę na Discord, na Discord, na Discord, kurde. No na Discord na moją grupę podajcie. I na oczywiście moją yy, mojego TikToka, Instagrama, link do tego będę w opisie. I do poprzednich odcinków tak samo będą link w opisie. A widzieli już. O! Zbrodnia liski! Zgarnę. Zbrodnia lisicy. O! Kolejne. Chwileczkę. Sobie sąsiadom mojego wujka powiedzieć, co tu liski robią. Patrzcie, jak drzewa leżą. Ja nie mogę.
Ja tu byłem dziesięć, nie, w lecie chyba? To drzewa nie leżały jeszcze. Dobra, idziemy. O kurde. Dobra, idziemy. Dobra. Yy, głośniej mówić trzeba. Na tym filmiku wiem. Dobra, idziemy tędy. Kamerzysta się na kamerzysta się prawie zwalił. Okej. I potem przechodzi może będę. Kurde. Dobra, kurde, idzie. Nie. A. No to czwarta będzie. Ja pierdolę. Dobra, idziemy dalej, widzowie. Chyba ktoś sobie dzieło składa albo coś, nie wiem, o co chodzi. A to come on. Yy, idę. No, król. Pamiętajcie, wbijajcie subika, bo lecimy po sto subskrypcji w tym roku. Do maja to musi być sto subskrypcji na urodziny kanału. Też wysyłajcie zdjęcia na Discordzie, na grupie. Będzie konkurs może, może. Zobaczcie, ale i tak wylosujemy możliwe najlepsze rysuneczki. Dobra. Idziemy. I tam. Patrzcie, jak ludzie dbają o środowisko naturalne. Widzicie? Tam. Dobra. Yy, ja zaraz sobie wrócę, bo muszę jeszcze coś zrobić. Dobra, teraz idziemy tam w głąb lasu. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, Krystian Opona jest jedna. Dobra. To sobie jak nie, nie widzieliście, to sobie przybliżcie, widzowie. O kurde. Dobra. Zostawcie też y, tego, miłe komentarze na kamerzysty. Y, dla mojego kamerzysty y, tutaj przepraszam, y, Matrixa. Napiszcie y, serce dla Matrix, Matrixa, dla, dla, dla y, kamerzysty. Albo dajcie serce i dla kamerzysty. Dobra. Wracamy.
Dobra. Yy. Gdzie to poszło w ogóle? Źle poszło sobie. Źle sobie, widzę, rozplanowałem to, źle. Miałem iść tu, a poszłem tam, sorry. Dobra. Yy. Mhm. Yy. Dobra. Idę. Eee, tutaj robi. No. Idę jeszcze na dół. Dobra. Idę. Tak dalej. Fajnie jest, widzowie. Yy. Filmy to znowu tak co, co cztery dni to można tak filmy, można powiedzieć. Albo no. Co trzy zależy. Ale na pewno mniej niż dwa dni. Jeśli tak wrzucę, wrzucę jakiś film i za dwa dni wrzucę innego, to tak nie będzie, tylko będzie tak, więc dobra. Gdzie jest teraz? Zaraz wiem, gdzie jesteśmy. Okej. Na jakimś... <laughs> Na dupie jesteśmy. Dobra. Tam ma piorun walnął drzewo, widzicie? Dobra. Więc ja zaraz wrócę. Dobra, widzowie, niestety muszę się z wami pożegnać, bo wracam już z tego lasu, więc zostaw suba, pamiętaj, siedem lajków w górę, łapeczek, równa się kolejny film z tej serii, więc nara.